Sektory kreatywne to szybko rozwijająca się gałąź gospodarki. Gry komputerowe, mobilne czy na konsole łączą miliardy graczy z całego świata. Polski gamedev to eksport wart 6 miliardów złotych i miliony kopii sprzedawanych globalnie co roku. Tworzenie gier łączy grafików, programistów, scenarzystów czy dźwiękowców. GovTech zaczął się od hackathonów. Nie inaczej było z naszą drogą w branży gier. Rozpoczęliśmy ją wiosną 2019 roku wraz z setkami osób tworzącymi gry podczas Game Jamu.
I moim marzeniem było stworzenie czegoś, co będzie w stanie umilić czas na przykład na przerwach w szkole, tak jak widziałem u moich znajomych, podczas właśnie spędzania tego czasu. Chciałem zrobić grę, która będzie dla każdego i będzie mogła przyciągnąć jego uwagę na dłuższy czas. Ustawiłem sobie to jako moje wyzwanie.
Dziś rozwijamy polski gamedev przez organizację Game Jamów, warsztatów, programów edukacyjnych czy polskich stoisk na targach międzynarodowych.
Polski gamedev dzięki swojemu globalnemu charakterowi jest z jednej strony wielką szansą na promocję Polski, z drugiej strony wspaniałą szansą dla naszej gospodarki, polskiego biznesu, ale też niezwykłą ofertą dla młodego pokolenia, bo tworzy atrakcyjne miejsca pracy, w której młodzi Polacy mogą rywalizować jak równy z równym, bez jakichkolwiek kompleksów z rówieśnikami z całego świata.
Co będziesz robił na lekcji?
Będę grał w grę.
W 2022 roku wprowadziliśmy gry do programów nauczania. Miliony uczniów mogą zagrać za darmo w This War of Mine i grę szyfrów podczas lekcji. Gry wspierają rozwój kompetencji przyszłości. Zespołowe rozgrywki uczą kompetencji społecznych jak kooperacja, podejmowanie decyzji pod presją czasu i reagowanie na zmieniające się warunki.
Wspólnie z Centrum GovTech Polska organizujemy Predator Games. Predator Games to największy turniej e-sportowy w szkół w Europie. Dzięki swojej skali i formule jest to turniej równych szans. Każdy uczeń ma możliwość zdobycia nowych kompetencji i przeżycia e-sportowej przygody. Ta inicjatywa to również zaproszenie do dialogu nauczycieli i rodziców. Chcemy pokazać, jak gry mogą być wykorzystywane w nowoczesnej edukacji.
GameDev to szansa dla Polski na nowy impuls rozwoju i promocji na arenie międzynarodowej. Dlatego wspierajmy go wspólnie.